Bracia, pragnę na chwałę i cześć naszego Pana Jezusa Chrystusa świadczyć, że na początku roku 2024 powiedział, abym poszedł do lekarza, ale żebym się nie bał, ponieważ On będzie ze mną w całym tym czasie i nawet mi jeszcze będzie więcej błogosławił. U lekarza powiedzieli mi, że mam zapalenie stawów w moich rękach bardzo. Po tygodniu, po kilku tygodniach czułem ból w moim ramieniu lewym. Ponownie udałem się do lekarza i powiedziano mi, że mam chorobę Parkinsona. To było troszeczkę dla mnie ciężkie uderzenie, ponieważ to jest choroba, która dla mężczyzn nie ma uzdrowienia. Niemniej jednak dokonałem wszystkich badań dzięki Panu, dzięki ubezpieczeniu, które mi dał i każdego roku mogłem odnawiać to ubezpieczenie i było teraz przydatne. Kilka tygodni po tym wróg również dalej spowodował, że czułem ból, inny ból teraz w gardle. Lekarze powiedzieli, że to rak tarczycy. Przygotowywali mnie do operacji w lipcu. I po nim z medycyną nuklearną chcieli wszystko wyleczyć. I w tym czasie, kiedy to wszystko się odbywało, ja mało pracowałem. Ale Pan mnie błogosławił tak, jak mówił. Niczego mi nie brakowało. I tylko ja pracowałem. Więc mimo wszystko mogłem spełnić, pokryć wszystkie moje zobowiązania, a nawet widziałem, jak moje oszczędności wzrastały. Po jakimś czasie znowu czułem ból i myślałem, że rak powrócił. Poprosiłem o kolejne badania i gdy czekałem na to spotkanie, coś pięknego się wydarzyło, bo przyszła do naszego kościoła siostra Maria Luisa na studium biblijnego tutaj w Virginii. To był dzień pełny szczęścia, bo mogłem nawet dotknąć rękę siostry Marii Luisy, co napełniło mnie wielkim szczęściem. I 3 dni po tym obudziłem się z wielką radością, bo czułem, że Pan dokonał cudu. Nie czułem żadnego guzku w moim gardle, żadnego bólu, nic. Poszedłem do lekarza, tak jak miałem wcześniej umówioną wizytę i oni mi to potwierdzili. Nie mam żadnego guzka, żadnego raku. I to wszystko świadczy, że Pan mi spełnił. Tak jak mówił, że mi pobłogosławi nawet więcej.
Ponieważ ten rok, kiedy chorowałem, mogłem spłacić wszystkie długi, które miałem ze względu na samochody i to było ponad 50 tysięcy dolarów, a wręcz jeszcze oszczędności mi się pomnożyły. I tak jak Pan obiecał, On był ze mną. W żadnym z tych momentów nie miałem strachu, wielkiego bólu, którego nie mogłem przezwyciężyć. I to wszystko, bracia, świadczy na chwałę i cześć naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Chcę dać świadectwo, aby oddać cześć i chwałę mojego niebiańskiego Ojca, ponieważ dokonał cudów w moim życiu. Bracia i siostry, już we wczesnej młodości lekarze zdiagnozowali u mnie zespół policystycznych jajników. Mówiono mi, że zajście w ciąży będzie bardzo trudne, że nie dam rady, chyba że skorzystam z zabiegów leczenia niepłodności. Wraz z moim mężem spędziliśmy 15 lat starając się o dziecko. Zwróciliśmy się do klinik leczenia niepłodności, poddaliśmy się wielu zabiegom, ale nic nie przyniosło rezultatu. Pan pocieszał mnie, mówiąc, że muszę być cierpliwa. Powiedział mi, że jestem przekonana, że już nigdy nie zostanę matką, ale że tak nie będzie, że to On o wszystkim decyduje i że to On ma we wszystkim ostatnie słowo, że nie mogę dać się zmylić tym, co mówi medycyna, że On zadziała w mgnieniu oka i będzie to dla mnie wielką niespodzianką i że wszystko się wypełni krok po kroku. I tak, bracia i siostry, razem z moim mężem, tak jak zostaliśmy pocieszeni przez Boga, przez dar proroctwa, postanowiliśmy czekać, postanowiliśmy wyczekiwać Jego czasu, ponieważ zdaliśmy sobie sprawę z tego, że kiedy poddaliśmy się tym wszystkim zabiegom, które nic nie przyniosły, zdaliśmy sobie sprawę z tego, że to nie był Jego czas. I było tak, że przed rozpoczęciem trzeciego studium biblijnego w arenie Movistar w Bogocie, Bóg do nas przemówił i powiedział, że uwolni mnie z więzów, które wróg uczynił wiele lat temu i że On mnie uzdrowi. I rzeczywiście 2 miesiące od tamtego pamiętnego studium biblijnego Pan podarował nam to błogosławieństwo, którego się nie spodziewaliśmy. Zaczęłam się wtedy słabiej czuć i zwróciłam się do lekarza, aby zrobić badania. A Pan mnie tak ogromnie zaskoczył i dzisiaj, moi bracia, jestem już w trzecim miesiącu ciąży i daję to świadectwo ku czci i chwale mego niebiańskiego Ojca, który spełnił to ogromne marzenie w moim życiu i życiu mojego męża.
Bracia, chciałem świadczyć od małego. Miałem problem ze wzrokiem, ale Pan mówił mi, żebym się nie martwił tym, że On mi da zwycięstwo i że to nie będzie żadną przeszkodą w całym moim życiu, ponieważ On będzie moim wsparciem i siłą. I tak się stało, bracia. Pan Bóg pozwolił mi studiować, dawał mi najlepsze wyniki w całym roczniku.
I chociaż był zawsze ten strach ze względu na mój wzrok, Pan Bóg mi pomógł, abym szedł do przodu. On mi pozwolił, abym każdy kurs ukończył. I w ten sposób skończyłem moje studia, dyplom uzyskać. Dalej chciałem studiować, skończyłem kolejne studia i również otrzymałem stypendium za granicą. Pan Bóg mi pozwolił odbyć studia za granicą i ponownie spełnił swe słowa, pozwalając na to wszystko. I to bardzo było dla mnie szczęśliwe, ponieważ nauka mówiła o moich patologiach w oczu, o 6 różnych. Pan Bóg zawsze dokonywał swoich dzieł i nie pozwoli, żeby moje oczy straciły siłę, abym przestał widzieć, abym nic nie mógł przeczytać. I Pan mi mówił, żebym się nie przejmował, że po trochu będzie wzrok mi przywracał. I gdy skończyłem te studia, powiedział mi, kontynuuj studia. I w tym kraju, gdzie byłem, zdobyłem kolejne stypendium. Wymagania były bardzo trudne, ciężkie, wysokie. Nie miałem ich wszystkich, ale Pan Bóg mi powiedział, ja ci obiecałem i ja ci spełnię. Także ukończyłem mój doktorat, tak jak Pan obiecał. I w całym tym procesie ponownie Pan Bóg był ze mną. Nawet pozwolił, aby moje badania, moje studia, badania, które przeprowadzałem, były przedstawiane. I w ten sposób ukończyłem ten doktorat. I bracia, tak jak mówiłem, od małego miałem tych 6 różnych patologii. I nauka mówiła, że stracę ten wzrok. Ale bracia, mam już prawie 30 lat, wciąż mam wzrok. Wszystkie te patologie Pan wstrzymał i chociaż nauka mówić mogła, że będę bez wzroku, niewidomy, słowo Pana była ponad to, ponieważ Pan Bóg to powiedział i dzień w dzień strzeże mnie i pomaga mi, ponieważ Jego słowo jest piękne i potężne. Również Pan mi obiecał, że nigdy mi nie zabraknie pracy, że On wszystko zapewni. I On pozwolił mi zostać zatrudnionym przez jedną firmę, bardzo znaną. Cały ten proces Pan mi prowadził w śnie i ja wiedziałem, że ją zdobędę.
I w całym tym procesie rekrutacji Pan Bóg mi pomagał. I kiedy otrzymałem wiadomość o tym zatrudnieniu, byłem szczęśliwy, bo w ten sposób chcę dać chwałę i cześć naszemu Panu, który spełnia i jest wierny. Tak jak mi to mówił od samego małego dzieciństwa. Dlatego to świadczę na Jego chwałę i cześć.